Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić cheat'a do gry Blades of Vengeance wydaną na Sega Mega Drive. Blades of Vengeance to gra platformowa opracowana przez Beam Software i wydana przez Electronic Arts na konsolę Sega Mega Drive. Na początku gry gracz wybiera jedną z trzech postaci. Pierwsza to łowczyni, zmysłowa kobieta szermierz poruszająca się błyskawicznie, która zadaje ciosy mieczem. Druga postać to wojownik, umięśniony mężczyzna z toporem i najlepszym atakiem, lecz o ograniczonym zasięgu i ruchu. I trzecia postać to czarodziej, wychudzony starzec uzbrojony w laskę, która miała najlepsze ataki dystansowe, lecz była najsłabsza z całej trójki pod względem siły. Przejdźmy zatem do gry. Najpierw podążamy w prawo i eliminujemy przeciwników na swej drodze. Gra nie należy do najłatwiejszych, także miejcie to na uwadze.
W tym miejscu nie wchodzimy do drzwi. To będzie spore wyzwanie, ponieważ musimy skoczyć wysoko w górę i stanąć na niewidzialnym gruncie. Musimy nacisnąć przycisk skoku i w odpowiednim momencie wcisnąć przycisk ataku, tak by postać skoczyła wyżej niż normalnie. Dalej skaczemy na prawą stronę i wskakujemy do góry. To również wymaga zręczności, ponieważ postać może spaść na dół. Wchodzimy do ukrytych drzwi. Po drodze rozbijamy skrzynie i zbieramy liczne przedmioty. Portale to nic innego jak przejścia do kolejnych etapów. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę lub zasubskrybuj kanał. Do usłyszenia!